W imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziś sprowadź mi ludzkość całą, a szczególnie wszystkich grzeszników i zanurzaj ich w morzu miłosierdzia mojego, a tym pocieszysz mnie w gorzkim smutku, w jakim pogrąża mnie utrata dusz. Jezu najmiłosierniejszy którego właściwością jest litować się nad nami i przebaczać nam. Nie patrz na grzechy nasze, ale na ufność, jaką mamy w nieskończoną dobroć Twoją i przyjmij nas wszystkich do mieszkania najlitościwszego serca swego i nie wypuszczaj nas z niego na wieki. Błagamy Cię przez miłość Twoją która cię łączy z Ojcem i Duchem Świętym. Ojcze przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na ludzkość całą, a szczególnie na biednych grzeszników. Ludzkość ta jest zamknięta w najlitościwszym sercu Jezusa i dla jego bolesnej męki okaż nam miłosierdzie swoje, abyśmy wszechmoc miłosierdzia twego Wysławiali na wieki wieków. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie taki na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo łaski pełna Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. I w Jezusa Chrystusa, syna jego jedynego, pana naszego, który się począł z ducha świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęcząc od pąckim piłatem, ukrzyżowan u pogrzebion, wstąpił Stąpił do piekieł, trzeciego dnia martwych stał. Stąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych, Wierzę w ducha świętego, Święty kościół powszechny, Świętych obcowanie, Grzechów odpuszczenie, Ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego syna twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci, Ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego syna twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa, Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem, święty posze, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty posze, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem, o krwi i wodą, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusa jako zdrój miłosierdzia dla nas ufamy to, o krwi i wodo, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusa jako zdrój miłosierdzia dla nas ufamy topie, o krwi i wodo, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusa jako strój miłosierdzia dla nas ufamy tobie.